Hej, tu Karolina, witam Cię w Studio Zdrowia i dzisiaj poprowadzę dla Ciebie praktykę. Zrobimy sobie dzisiaj coś crazy. Trochę będziemy stać na jednej nodze, zobaczysz. Zapraszam. Ok, zaczniemy sobie jak zwykle od standardowej rozgrzewki, tej, którą ja lubię najbardziej, także nuda, <laughs> można sobie przewinąć. Nie no, oczywiście zachęcam do pracy razem. Można sobie pomedytować troszkę na początek, ale wiadomka, w trakcie wideo nie mamy na to tyle czasu, więc rozluźnij ramiona, wdech, otwieramy klatkę. Wydech, zamykamy. Otwieramy. Zamykamy. Tak jak oddech prowadzi. Mocno spinamy mięśnie grzbietu i mocno naciągamy. Kulamy bioderka po ziemi. Super. Teraz skręcamy się za siebie. Wdech, centrum, wydech do tyłu. Staramy się, żeby czubek głowy wyciągał nas do sufitu. Nie próbujemy zobaczyć, co jest za nami, co jest z tyłu. Kark, szyja, luz. I jeszcze jeden. Wracamy do centrum i na boczki. Mocno dociskamy rękę do maty, przeciwny pośladek dociśnięty do ziemi. Wyciągamy się na boki razem z oddechem. Wdech centrum, wydech druga strona. I jeszcze jeden. Odrobinkę nadgarstki obkręcimy w jedną i w drugą stronę. Luz i klęk podparty. Ustawiamy dłonie pod barki, kolanka pod bioderka i spokojnie z oddechem wdech krowa i wydech kot. Jeszcze jeden oddech.
Wracamy do centrum. Połącz kolana razem i wyciągniemy sobie prawą nogę do tyłu, stopa point, lewą rękę do przodu, palce obciągnięte u stopy. Lewą rękę wyciągamy do przodu, trzymamy równowagę, brzuch napięty, spokojny oddech. I poruszamy się tu trochę, wdech, mocno wyciągamy się, wydech, ściągamy. Wdech, wyciągamy, łokieć do kolana, mocno zepnij brzuch. Jeszcze 3. Wdech, wydech, ostatni. Wyciągnij się. Zmiana strony. Lewa noga, prawa ręka, przytrzymaj najpierw. I pracujemy otwarcie, zamknięte. Wydech i wydech. Wyciągamy się. Mocny brzuch. Jeszcze 2, 1. Wyciągamy się. Zmiana strony. Znowu prawa noga, lewa ręka. I teraz szeroko jak żaba, również 5 powtórzeń. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze jeden. Ekstra. Zmiana strony. Lewa noga, prawa ręka. Przytrzymaj. I szeroko. Wydech, wydech. 2, 1. Super. Chwila przerwy. Kolana szerzej, stopy razem. Dziecko. Wrócimy sobie do kręgu podpartego i zejdziemy na przedramiona. Dłonie wyciągniemy do przodu. Prawa noga do góry i mocno naciągamy. Stopa znowu point, palce ciągną do sufitu, brzuch lekko napięty, ramiona również i mocno machamy.
Jeszcze jeden spokojny oddech. Przytrzymaj wysoko. Zegnij w kolanie, lekko się podnieś i przejdź do pozycji gołębia. Otwieramy bioderka, zostajemy sobie tu wysoko, spokojny oddech. Wyciągamy mostek do przodu, do góry. I dołożymy sobie ruch aktywny tej nogi prostej z tyłu. Przyciągamy mocno i rozluźniamy. 4, 3, 2, 1. Pięknie. Przejdziemy sobie do klęku podpartego. Poruszamy bioderkami w obie strony. I znowu na przedramiona. Lewa noga, to samo. Mocno. Balans, napięta ramiona, napięty brzuch. Odpychamy się od podłogi, oddychamy. Jak najwyżej się da do góry. I podnosimy się do góry, żeby przejść do gołębia. Dłonie blisko, mostek do góry. I zadzieramy głowę. I pracujemy nogą z tyłu. Mocno do siebie. I luz. 4, 3, 2, 1. Znowu klęk podparty, już ostatni raz i będziemy zaraz wstawać, poruszać bioderkami. Znowu kolanka razem, wyciągamy prawą nogę, lewą rękę, zginamy nogę i przechwytujemy stopę. Utrzymaj równowagę. Jak jesteś tu w stanie utrzymać równowagę, wyciągnij mocno rękę, nogę do góry. Spokojny oddech. Pięknie. Druga strona. Lewa noga, prawa ręka. Zginamy nogę, przechwytujemy stopę. Utrzymaj równowagę. I jak jest, to wysoko. Cudownie. Ok, podniesiemy się do góry. Najpierw luźny skłon.
I z wydechem zegnij nogi w kolanach. Wdech wyciąga nas do góry. Zanim przejdziemy sobie do balansu, zrobimy jeszcze trochę dla ramion rozgrzewki, więc krążenie ramion do przodu, do tyłu, na zmianę do przodu i do tyłu. Luz. Zapomniałam o tym, że potrzebny nam będzie paseczek, więc jak masz paseczek do jogi, to sobie go zorganizuj. Jak nie masz paseczka do jogi, to jakikolwiek pasek, szalik, cokolwiek będzie wystarczające do tego ćwiczenia. Zrobimy sobie jedno ćwiczenie jeszcze bez paska, a potem już skorzystamy z paseczka. Staję bokiem, żeby było lepiej widać. Zaczniemy sobie od stania na prawej nodze, czyli lewą nogę przechwytuję od środka. Duży palec do dużego palca. Spinam brzuch, utrzymuję równowagę. Pochylam się delikatnie do przodu, tyle ile czuję, że mam miejsce, jak wahadło, brzuch napięty. I jak jest mi tu wygodniej dobrze, tak jak w pozycji w klęku podpartym, wyciągam nogę i rękę do tyłu. Spokojny oddech. Jak mam więcej miejsca, pochylam się bardziej do przodu. Super. To samo na drugą stronę. Lewa noga, prawą stopę od środka. Brzuch trzyma, pośladki trzymają delikatnie do przodu. Noga do góry. I jak mam miejsce, to odrobinę bardziej do przodu. I wracam do centrum. Rozluźnij nogi, rozluźnij ręce. I to, co obiecałam, coś szalonego i będzie po wszystkim. Można podejść do tego ćwiczenia tyle, ile mamy ochotę razy. Staniemy sobie teraz na lewej najpierw. Pod prawą stopę pasek, krzyżujemy pasek i przechwytujemy go luźno w obie ręce. Ręce proste, noga prosta. Przechodzimy sobie górą przez pasek. On jest założony.
Na stopę zaplecione. Będziemy stawać na lewej nodze, czyli na tej, która jest z przodu i przerzucać tą stopę z tyłu. Najpierw po prostu szukamy równowagi w tej pozycji i jak już jest nam wygodnie, jesteśmy w stanie bez problemu utrzymać równowagę. Można wyciągnąć tą nogę do góry razem z rękami i pochylać się powoli do przodu. Spokojny oddech. Pięknie. Luz. To samo zrobimy sobie na drugą stronę. Pamiętaj o tym, żeby napinać brzuch. Wyginamy się w tył tyle, ile mamy miejsca. Jeżeli czujemy dyskomfort w odcinku lędźwiowym pleców, to nie ciągniemy z całej siły. Ręce są luźno, proste, żeby zobaczyć, ile tam mamy miejsca. Będziemy stawać na prawej nodze. Najpierw szukamy równowagi. Dłonie są połączone. Łapiemy pasek obiema rękami. Jak jest już równowaga, brzuch napięty, wyciągamy ręce i nogę do góry. I jak jest dobrze, <laughs> to można się lekko pochylić do przodu. Super. Zachęcam spróbować jeszcze raz, może nawet dwa razy, <laughs> żeby zobaczyć, jak nam idzie. Pamiętaj, żeby w pierwszej chwili tylko utrzymywać równowagę, a dopiero potem manewrować ciałem, otwierać klatkę, pogłębiać wygięcie. I na dzisiaj tyle. Chciałam Wam pokazać taką ciekawą asankę. Przygotowaliśmy się do niej względnie. Jeżeli chcesz pogłębić tą asanę, bardziej ją dopracować, to za tydzień spróbujemy, za tydzień, za 2 tygodnie spróbujemy sobie intensywniejszej rozgrzewki, dodatkowych ćwiczeń, które mogą nam się przydać do tejże asany stania na jednej nodze. Zachęcam oczywiście teraz się ułożyć wygodnie na macie i zrelaksować, bo po każdej praktyce przysługuje nam relaks, z 10 minut chociaż poleżeć. A ja na dzisiaj dziękuję, zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia tego wideo.